Zośka, kielo to temu synowi Frankowemu ca dać na to wesele? Cekojze, pamiyntŏsz, kielo nōm Franek doł w 87.? Niy bŏcysz, niy? My mieli kejsi tyn kajet, cosi my tam zapisywali, pamiyntŏsz? Krzciny, kōmunia. Na kōmuniã to dali temu nasemu mało. Ej, Jezus Mario. E to dziady. E, Zośka, ty jeszcze mi mŏsz 30 złotych ôddać. Jest wesele, ô, na zakładce było. Ôni nōm dali 2000 starych złotych. No, na dzisiejsze piniōndze to jest 20 grosy. Jako ôjciec doł, tako terŏz syn bydzie mioł. Ôni wcześnij nōm dali 2000, my terŏz dōmy 20 grosy. Mōm złotōwkã, możesz mi wydać 80 grosy? Co, jŏ im niy dōm złotōwki, no to tak jakbym im 10 tysiyncy wkładał starych złotych. 20 grosy jest. Ô! Jakby Franek nōm doł wtedy normalnie, to my byśmy synowi też dali normalnie. Franek zawsze gŏdoł, że za kōmuny sie żyło lepij. To terŏz mŏ, niech poje tej kōmuny. Idziemy, Zośka, heboj.